Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i mam tą niewątpliwą przyjemność gościć Was na kanale Flavour Design. Jeśli jesteście tutaj teraz, to prawdopodobnie chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej o etui Tech-Protect Mood. Jest to linia bardzo kobiecych pokrowców, jak widzicie, bardzo kolorowych, bardzo wzorzystych, wręcz dziewczęcych, żeby nie użyć takiego sformułowania, nie chcąc ich wcale infantylizować. Bardziej chodzi o podkreślenie takiej lekkości i zwiewności w formie, w designie, jaką tutaj mamy. Tak jak widzicie, to etui występuje w różnych wariantach kolorystycznych i w takich dwóch wariantach, jeżeli chodzi o wzór. Mamy tutaj marble, czyli imitacja marmuru, oraz linia garden. Tutaj mamy floralny, kwiatowy wzór naniesiony na różnokolorowe etui. Poza wzorem te etui nie różnią się niczym, jeżeli chodzi o konstrukcję. Tu jak widzicie mamy dokładnie tą samą bazę, czyli takie różowo-pudrowe etui i na nie poprzez druk UV utwardzany, czyli bardzo mocny i bardzo trwały, jednocześnie taki intensywny, jeżeli chodzi o kolory. To jest bardzo fajna technika druku. Naniesione mamy te wzory, a samo etui jest bardzo, bardzo proste, co nie znaczy, że nie warte omówienia i nie warte polecenia przede wszystkim, bo bardzo warte i to zaraz sobie do tego dojdziemy. Przyjrzyjmy się tym wzorom dokładniej, bo to jest dosyć istotne jakby tutaj, jeżeli chodzi o wybór takiego pokrowca. A następnie zostawimy sobie jeden z nich i omówimy sobie dokładniej, czym jest to etui i dlaczego warto się nim zainteresować i czy warto po prostu, czy jest to dla Was. Zostawmy sobie może tą wersję Marble. Ona jest nie dość, że bardzo ładna, no to będzie nam fajnie służyć jako tło całej tej prezentacji. I teraz do sedna. Etui wykonane jest w 100% z TPU. TPU to termoplastyczny poliuretan. Czym jest to tworzywo? Jest bardzo, bardzo elastycznym, bardzo sprężystym materiałem, który pozwala nam zrobić coś takiego. Potem zrobić jeszcze coś takiego. Możemy naprawdę wymęczyć to etui, a ono momentalnie wróci sobie do swojej pierwotnej formy, nie pozagniatane, nie pozałamywane, dokładnie w takiej samym stanie, jak jeszcze chwilę temu. I co też istotne, jeżeli teraz przyjrzycie się, nadruk również wytrzymał. Mocno sponiewierałem przed chwilą ten pokrowiec, nadruk jest absolutnie nienaruszony. To właśnie jest też cel użycia takiej, a nie innej techniki nadruku, właśnie żeby to było bardzo, bardzo trwałe. I jak widzicie jest. Ja mogę tutaj paznokciami do woli tak naprawdę też po tym jeździć. Nie ma szans, żebym to zdrapał. Może jakbym to robił przez kilka godzin, to prędzej czy później tak. To nie jest niezniszczalne. To jest dalekie od niezniszczalności, to jest tylko nadruk, ale bardzo mocny nadruk. A zatem nie martwcie się, on wytrzyma długo. A teraz czemu miała służyć cała ta prezentacja? I ten dziwny mój, to moje dziwne znęcanie się nad tym etui. A temu, żeby zaprezentować wam właśnie jak sprężysty, jak elastyczny jest to materiał. Co to gwarantuje? Doskonałe spasowanie. To znaczy, że on będzie nam świetnie okalał cały telefon, ciasno, ściśle, ale jednocześnie włożenie i wyjęcie z pokrowca telefonu nie będzie trudne, nie będzie uciążliwe. To jest jeden ruch, dociśnięcie i telefon jest w etui. To jedna rzecz, taka prosta funkcjonalność, jeżeli chcemy sobie pokrowce zmieniać, no to nie chcielibyśmy się siłować z tym pokrowcem. A druga rzecz, ta elastyczność gwarantuje nam świetną ochronę, jeżeli chodzi o niwelowanie skutków <laughs> nieszczęśliwych upadków, czyli po prostu ta sprężystość tego materiału zagwarantuje nam bardzo wysoki poziom ochrony przed uszkodzeniami. Po prostu jest w stanie przyjąć na siebie i doskonale rozproszyć siłę nawet upadku ze sporej wysokości. Co jeszcze można powiedzieć o takim etui? Bo to nie wszystko. Bardzo ważna jest ergonomia, bardzo ważna jest funkcjonalność. Tej to etui nie zaburza, nie zakłóca w żaden sposób. Mamy bardzo dobry dostęp do aparatu, mamy świetny dostęp do złącz mikrofonów, głośników oraz przycisków funkcyjnych. One są przeniesione w sposób bardzo wygodny do wyczucia palcem i chodzą leciusieńko. Nie ma szczególnej różnicy, jeżeli chodzi o siłę, jakiej trzeba użyć, żeby wcisnąć przycisk na nagim telefonie, jak i w pokrowcu. Czyli czujemy to kliknięcie pod palcem, słyszymy je nawet. Jest to bardzo, bardzo wygodne. I ostatnia rzecz, ale nie najmniej istotna. Współczesne smartfony wykonane są z materiałów gładkich, śliskich, szkło, metal, plastik. W dodatku jeszcze we współczesnym designie pojawiają się często te ostre krawędzie. To wygląda efektownie, natomiast nie jest wcale miłe w dotyku. Te śliskie materiały prześlizgują nam się po palcach, a ostre krawędzie po prostu nie są przyjemne. Ten sam telefon, jeżeli włożymy go do takiego pokrowca, on momentalnie inaczej zupełnie zaczyna leżeć w dłoni. Chwyt jest dużo pewniejszy, dużo wygodniejszy i przyjemniejszy po prostu.
TPU ma też to do siebie, że nie prześlizguje się łatwo po opuszkach palców, więc chwyt po prostu jest pewny. I w całokształcie mamy bardzo przyjemne, bardzo ładne na swój sposób. Oczywiście dla jednych to będzie ładne, dla innych to będzie ładne, dla jeszcze trzeciej osoby to będzie ładne i na tym wszystko to polega. Chodzi o to, żebyście mieli wybór, żebyście miały wy, drogie panie, wybór, bo to dla was zdecydowanie jednak jest skonstruowane i zaprojektowane to etui. Mam nadzieję, że spodobało wam się, mam nadzieję, że udało mi się was zainteresować tym produktem. Jeśli tak, to jest mi bardzo, bardzo miło. A teraz dziękuję wam już serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.